Powitać. No i wymontowałem z trupa silnik, ponieważ gdyż dlaczego, bo szło jeszcze to wszystko, ale tam chyba coś się spierdoliło w wale, nie wiem, bo strasznie piszczało i nie chciał iść łańcuch, nie chciał w ogóle go kręcić, znaczy chciał jak silnik załapał, to ciągnął, ale tam się tarło strasznie i tak to wygląda po demontażu. O, tutaj zębatka zdawcza i tam z tyłu sprzęgło też rozebrałem. O, nie no, sprzęgło niby w porządku, ale tam w środku nie mogę odkręcić, bo nie mam takiego klucza na razie. Muszę to odkręcić i zobaczyć, co jest grane. Tutaj jak łańcuch szedł na tym, to się tarło jak cholera. Szło na siłę na łańcuchu. To tak nie może być. Ja tak jeździłem od pewnego czasu, bo musiałem dojechać, ale stwierdziłem, że dalej tak nie będę jeździł i nie wiem, czy to będę naprawiać, czy to wszystko wypierdolę, ponieważ gdyż, dlaczego, bo jeszcze te śruby o tutaj od króćca gaźnika i od wydechu, gwinty są po prostu spierdolone i są inne śruby wkręcone i to się trzyma wszystko na chwilę. Tyle chciałem zauważyć. A wydech możliwie jest zespawany, ale też tak na odpierdol. Kolega mi spawał. I wiadomo, jak się samemu nie zrobi, bo nie mam spawarki na razie, to ktoś zrobi na odpierdol zazwyczaj. Rzadko się zdarza, żeby człowiek, jeszcze mu zapłaciłem, kurwa mać, żeby zrobił w miarę. No ale są ludzie i klamki. I tak to wygląda, no silnik chodzi. Ale co z tego, jak tu się trze i ma straszny opór. Gaźnik też już jest stary, chyba przejechał ze 4000, nie wiem. Nie wiem, co zrobię, teraz zima idzie, znaczy jesień. Być może coś pomyślę w przyszłym roku albo w tym jeszcze, nie wiem jak tam z kasą, zobaczymy. Nie robiłem demontażu całkowitego z rowera. Zostawiłem gaz, tylko zdjąłem linkę sprzęgła, ponieważ stwierdziłem, że no jeżeli kupię nowy silnik, no to od razu sobie pierdolnę, zamontuję i chuj, będę jeździł. Będę się pierdolił znowu z tym, żeby bak znowu montować i te inne pierdoły. Kurwa jego mać. Wkurwiony jestem trochę, no ale takie życie, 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 mucha chodzi po suficie. Na razie, dziękuję za obejrzenie. Tak się prezentuje rower bez silnika. No, brak serca jest porażający.